Sobie widły w plecy, rozcinali głowy siekierami i chowali się w tych bezimiennych dołach. I to jest nie tylko kwestia jednego osobnika, jednego prezydenta Zełenskiego. To są ludzie z tych górnych warstw przywódców ukraińskich, parlamentarzyści, szefowie instytucji centralnych, ministrowie. Podejście z ich strony jest praktycznie takie samo albo bardzo podobne. Wszystko sprowadza się do dwóch praktycznie określeń, że to, co się tam działo, to były epizody i incydenty. A po, po co mówić po kilkudziesięciu latach o jakimś epizodzie? Przecież to jest rzecz bez znaczenia, nie powinno się w ogóle tego wymieniać. Ale jest jeszcze druga strona medalu. Mamy w Polsce ludzi określających się jako aktywiszcza ukraińskie i działające z otwartą przyłbicą po nazwiskach, po nazwiskach zmienianych co jakiś czas. Jest taki Ukrainiec w Polsce.